Cześć, siemanko, jestem tutaj Paniol i witam Was w czwartym odcinku serii 3pack Challenge, jak to woli 3pack Challenge. Obojętnie, dzisiaj przed nami jak zawsze trzy kolejne paczki. Zdecydowałem, że będą to dwie brązowe paczki za 750 i jedna złota paczka za 7,5 tysiąca, tak aby wyszedł z tego taki mały challenge. Trzy brązowe paczki trzymam sobie raczej na piąty odcinek, żeby wtedy naprawdę zagrać mega ciężki mecz. Jak wiecie, we wszystkich meczach w tej serii wygrywałem i żaden chyba nie trwał do końca, także zobaczymy, czy dzisiaj będzie inaczej. Zaczynamy od złotej paczki za 7,5 tysiąca. Antua Griezmann, pierwsza paczka, najlepsza i oby tu jakiś dobry piłkarz. Pamiętajcie, z każdej paczki muszę jednego piłkarza użyć, łącznie muszę użyć czterech piłkarzy, czyli z każdej paczki przynajmniej jeden piłkarz, plus jeszcze jeden ze wszystkich paczek, także żeby szło czterech piłkarzy. Mamy Weidenfellera, mamy Olsena srebrnego i mamy Spahicia. Tutaj mamy dwóch piłkarzy z Bundesligi i to jest dobre, że zobaczymy, czy duplikatów nie ma, pewnie nie ma. No i tak wygląda pierwsza paczka. Czas na drugą paczuszkę, już teraz ta trudniejsza część, czyli dwie brązowe paczki przed nami. Czas na pierwszą za 750, no to niech dadzą brązowy piłkarz z Bundesligi, to będzie ciężkie raczej. Mamy srebrnego piłkarza, uuu, tu jest... Mamy Polaka, Frankowski, prawy pomocnik, jest obrońca francuski Guano i to jest liga portugalska. No i z MLS Sene na atak, też niezły. Francuz jeszcze jakiś i tu mamy Forshaw, liga angielska, to jest Championship. No zobaczymy, no niezła brązowa paczka, naprawdę muszę przyznać. Zobaczmy, jak nam pójdzie z drugą paczuszką i wtedy już ustalimy jakiś, mam nadzieję, dobry składzik. No i co, czas na ostatnią paczuszkę, oby była taka jak poprzednia, to brązowa, bo naprawdę ta pierwsza brązowa paczka da nam sporo, sporo możliwości, jeżeli chodzi o ustalanie składu. Tutaj mamy Gorino, tutaj już jest trochę gorzej. SPO holenderski, znowu Koreańczyk i tutaj jest liga szwedzka. Stroje, chociaż sobie weźmy te, to są Newport Country, w nich zagramy, tak zresztą jedne stroje z paczki używam. No i to będą ten, ale co zrobimy z tymi piłkarzami? Nie wiem, widzimy się już w składzie, no i naprawdę znowu mam przynajmniej lekki ból głowy, może nie tak jak w trzecim odcinku, ale naprawdę będę musiał się trochę nagłowić, żeby zrobić z tego bardzo fajny, no i skład ze 100% zgraniem, także do zobaczenia w składzie. No i udało mi się zmontować w końcu jakiś tam skład ze 100% zgraniem, formacja 4-4-1-1. Zaczynam od pierwszej paczki, którą miałem, to była paczka złota, z niej Weidenfeller idzie jako gracz, którego musiałem użyć. No i jako ten czwarty gracz z tych wszystkich paczek to Spahić, wytransferowany do HSV. Za chwilę opowiem o tym składzie, uzupełnimy go do końca. Frankowski z Jagiellonii na prawą pomoc. Dość dobre zgranie z Kędziorą TOTS. To jest jako zawodnik z drugiej paczki, czyli pierwszej brązowej. No i druga brązowa paczka to jest Marinus. Zagrał on tutaj za Arkiem Milikiem w szybko składzie Weidenfeller, Kędziora TOTS, Westerman, Spahić, Ostrzołek, czyli trzech HSV w obronie. Przemysław Frankowski na prawej pomocy, tu mamy Dekera, który ma perfekcyjne zgranie z Marinusem. Obok nich Al-Ahmadi, Marokańczyk z Feyenoordu, Boetius, który już jest zawodnikiem FC Basel.
na lewej pomocy. No i z przodu ten piłkarz, który doda smaczku temu składowi, jest to Arkadiusz Milik, oczywiście po upgrade'zie 74. No i co? Mam nadzieję, że ten skład się spisze i widzimy się już w spotkaniu tym oto właśnie składem. Jeszcze tylko spójrzmy, oczywiście każdy zawodnik 9 albo 10 zgrania, czyli wszystko zgodnie z naszymi regułami. No i co? Lecimy. Dobra, mamy rywala, to jest F Rossi FCY Exciting EA. O kurcze. O kurcze, jest Łynes, Opare, jest tych trzech Koreańczyków po lewej stronie, mega szybki środkowy obrońca. Do tego z przodu El Kabir, Elton, Mierzejewski, Navas i środkowy pomocnik defensywny nie zdążyłem zacząć. Do tego jeszcze Elton był na treningu, nie wiem, czy ktoś jeszcze był na treningu, ale to będzie mega ciężki mecz. Całe szczęście chociaż na King Park Stadium, czyli gramy praktycznie u siebie, także lecimy Rossi FC kontra Węże Jamajki. Piętka El Kabira Neves. O, El Kabir! Brawo, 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 ale spalony, spalony, spokojnie, spokojnie. I takie składy się ogrywało, ale widać, że rywal coś potrafi zagrać. Nieudane wyjście z kontrą. Jeszcze sytuacja El Kabir! Poprzeczka! A wydało się na początku, że ten strzał w ogóle wyleci poza bramkę. Kolejna sytuacja El Kabira. No Mostafa El Kabir robi tu swoją robotę. Czy podłączy się prawa pomoc? Decker pięknie. Aras Milik. Aras Milik, Aras Milik, Aras Milik. Milik karny! Panie sędzio, rzut karny. Arek Milik, fantastyczna akcja Arasa. No jest rzut karny, rzut karny. Pierwsza moja sytuacja do oddania jakiegoś celnego strzału. To będzie rzut karny. No tutaj faul. No ewidentny, no w ogóle nie dotknął piłki tutaj koreański obrońca. No i co, wielka szansa przed El Ahmadim. On podchodzi do karnego, już nie będę zmieniał. No ten Marokańczyk, który nawet do tego momentu grał bardzo dobrze. Zobaczymy, czy pokona rywala. No i teraz trafić. O kurde, to było źle trafione, ale chyba wpadnie? O fuck. No i pierwszy obroniony rzut karny do tego. Nie trafiłem w pasek, musiałem się ratować tym, żeby postować w ogóle bramkę. No i poszło w dół, także niestety tragedia na początek, nietrafiony rzut karny. Gabriel. Mostafa El Kabir! I gol! Gol z niczego, lewa noga El Kabira. Miałem bramkę. Taka teoretycznie niegroźna sytuacja, daje bramkę. Zobaczmy powtórkę, a nie będzie. Mostafa El Kabir 1-0, 40 minuta meczu. Niewykorzystana sytuacja się mszczą, no i właśnie rzut karny się zemścił. Także trzeba odrabiać. El Kabir przed polem karnym. Ta akcja trwa od początku drugiej połowy, także jeszcze to by wpadło? Nie, nie wpadło. Uff. Z 5 minut rozgrywał, pieścił się. No i dopieścił rywal sytuację. Mogło być 2-0, tam rykoszet.
Milik. Pięknie zrobił Arek Milik, Boetius. Boetius, Boetius, pole karne, Boetius! Gol! Lissimo! Boetius, asysta Arka Milika, no i mamy bramkę. Berbato spin, trochę szczęścia, bo rykoszet przy wykończeniu. No ale mamy brameczkę, powtórka jeszcze tutaj Berbato spin, uderzenie, rykoszet, bramkarz bez szans, Jean-Paul Boetius. Strata na korzyść Mierzejewskiego, Frankowski, ale odebrał Frankowski, brawo Frankowski, to jest sytuacja, Decker wychodzi pięknie na pozycję, Decker, czy dojdzie? Dojdzie? No nie, no kurde, ten Koreańczyk to jest... Jezu, jak motorek w tyłku by miał. Boetius, dał radę, przedarł się, Milik, Marinus dograj, Frankowski, Frankowski, to jest ten moment, Frankowski, gol! Gol, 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 Frankowski to jest rage quit, to jest na 100% rage quit, no jak Frankowski strzela bramkę, szkoda, że to nie Tomek, to Przemysław Frankowski z Jagiellonii Białystok, no tutaj widzimy od razu rage quit po tym zagraniu. Jeszcze dla formalności poczekajmy tą chwilę, żeby się ogarnęło. No i już jest utracono połączenie z przeciwnikiem, oczywiście. Wielki gracz, który sobie zrobił skład bestii, a nawet nie wytrwał do 90 minuty meczu, także znowu kolejny mecz tej serii kończy się przed czasem. Dobra, mamy już potwierdzenie, oczywiście chwilę musiała poładować, jak to zawsze po Rage Quicie. No i mamy Marinus, najlepsza ocena bramki, Boetius i Frankowski, 2-1 dla nas. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby w kolejnym odcinku pojawiły się 3 brązowe paczki za 750 końców. To było jakieś tam wyzwanie. No i co, mam nadzieję, że w piątym odcinku w końcu dokończymy mecz, pełne 90 minut, albo nawet 120, bo to jest mecz online, czyli można grać tutaj dogrywki, na którą liczyłem w tym meczu. Po przebiegu spotkania było naprawdę ciężko wygrać z takim składem, jakim przeciwstawił przeciwko mnie ten rywal Rosji FC. No ale udało się, Rage w 85 minucie spotkania. No niestety, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to łapkujcie film, subskrybujcie kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku 3pack Challenge. Pozdrawiam i do zobaczenia.